Rozmawiamy dzisiaj z księdzem Stanisławem Małkowskim, kapelanem podziemnej Solidarności oraz Konfederacji Polski Niepodległej. Rozmawiamy z nim w jego mieszkaniu. Tematem naszej rozmowy jest przyjaźń dwóch kapelanów Solidarności, męczennika księdza Sylwestra Zycha i księdza Stanisława Małkowskiego, niedoszłego męczennika, przeznaczonego przez S B na odstrzał, ale jak sam to określa, który się urwał spod łopaty. Kiedy ksiądz poznał księdza Sylwestra Zycha?
Poznałem go w seminarium jako kleryka, przyszedł po wojsku, nie był w jednostce kleryckiej, był do wojska powołany z miejsca zamieszkania. Władze wojskowe nie wiedziały jeszcze, że już jest klerykiem. Po dwóch latach służby wojskowej przyszedł jako kleryk, pamiętam go z korytarza, z jakichś wspólnych wykładów. Natomiast bliższą znajomość zawarłem z nim krótko przed jego aresztowaniem. On bardzo przeżył powstanie Solidarności, a następnie stan wojenny. Został aresztowany pod zarzutem uczestniczenia w zbrojnej organizacji, która miała na celu obalenie systemu komunistycznego w Polsce. Zarzut przesadzony, wydumany. Zgłosili się do niego chłopcy z prośbą, aby przechował broń, którą chcieli mieć na wypadek, gdyby zaszła konieczność obrony przed atakiem władzy komunistycznej na społeczeństwo. Cóż mógł zrobić wtedy ksiądz Sylwester? Odprawić ich, czy złożyć donos? Zachował się w sposób odpowiedzialny.